Wojsko to nie tylko obrona kraju, to nie tylko misje zagraniczne, to nie tylko różnego rodzaju interwencje, ale również pomoc też krajom trzeciego świata. Między innymi dzisiaj w tym samolocie pojedzie transport humanitarny do Republiki Środkowej Afryki, gdzie jako fundacja udało nam się przygotować dość dużą ilość materiałów, leków, książek oraz wyposażenia do szkoły i tym transportem humanitarnym pójdzie to transportem wojskowym właśnie. Jest z nami pan porucznik Andrzej Kuder, który dzięki swojemu zaangażowaniu i dużej pomocy pomógł, aby ten transport humanitarny rzeczywiście mógł dotrzeć tam, dokąd ma dotrzeć, a więc do Afryki. Panie Andrzeju, czy po prostu, czy takie akcje jak te rokują nadzieję, że wojsko nie tylko jest potrzebne, ale że będzie mogło się rozwijać w naszym kraju?
Oczywiście wojsko pomaga zawsze, jak tylko może w tego typu akcjach. Oprócz tego, że bierzemy udział w akcji Serce, w innych akcjach pomagających w transporcie narządów do transplantacji, bierzemy udział również w akcjach udzielania pomocy humanitarnej w tych transportach do krajów dotkniętych klęskami żywiołowymi, czyli tam, gdzie pomoc jest potrzebna doraźnie i natychmiast, oraz w akcjach takich jak wasza, czyli transport pomocy humanitarnej do krajów trzeciego świata, do Afryki, do kraju, który jest uboższy, któremu możemy pomóc. No a tak jak brat powiedział, wojsko to nie tylko najeźdźcy i agresorzy, ale także też żołnierze udzielają pomocy, biorą w tym udział i chcą pomagać.
Na co dzień często nie dostrzegamy tej zwykłej pracy, która pomaga właśnie, aby nasz kraj mógł się rozwijać bezpiecznie, ale może dzisiaj z tej okazji właśnie też tej pomocy humanitarnej warto, abyśmy odkryli, że wojsko na różny sposób, okazując swoje serce, wpływa na stabilizację, oby ta też praca mogła przynosić konkretne owoce i wymiary w życiu też i osobistym. Tego życzymy i panu, i kolegom. Szczęść Boże.
Dziękuję bardzo.